Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Terminy, kwoty i metody płacenia podatku samochodowego w regionie Liguria. Oto, co musisz wiedzieć, kiedy i jak opłacić winietę samochodową w regionie Liguria. Jako podatek od posiadania samochodu, podatek drogowy, bollo auto, jest płacony w całej Belgii według różnych stawek, terminów i metod, ponieważ jest to podatek lokalny, za którego pobór odpowiada region lub autonomiczna prowincja, w której mieszkasz. Również w Ligurii podatek ten jest płatny przez wszystkich właścicieli, posiadaczy lub użytkowników pojazdu wpisanego do P R A, Pubblico Registro Automobilistico. Składka musi być zawsze opłacona po raz pierwszy do końca miesiąca rejestracji, który staje się kolejnym w całości, gdy rejestracja ma miejsce w ciągu ostatnich dziesięciu dni. Jak zawsze, płatność jest odnawiana co dwanaście miesięcy, do końca miesiąca następującego po terminie płatności. Region Liguria oferuje różne rozwiązania w zakresie płatności podatku samochodowego, od klasycznych fizycznych pośredników, takich jak sklepy tytoniowe Lottomatica lub urzędy pocztowe, po przedstawicielstwa A C I, agencje Serimetra lub inne autoryzowane agencje Car Practice. Ci, którzy wolą płacić online, mogą zamiast tego skorzystać z najnowocześniejszych usług płatniczych, które zawsze będą przetwarzane za pośrednictwem platformy PagoPA, obecnie jedynej metody płatności na rzecz administracji publicznej. W tym przypadku mieszkańcy nadmorskiego regionu północnych Włoch mogą wybierać spośród trzech różnych kanałów, od dedykowanego portalu regionu, przez usługę Bollonet firmy A C I, po home banking instytucji kredytowych akredytowanych jako P S P, dostawcy usług płatniczych. Płatności za pomocą I O, aplikacji usług publicznych i Satispay również pozostają ważne. Prowizja jest zmienna. Jedna uwaga, Liguria nie przewiduje jeszcze możliwości bankowego rozliczenia winiety. Informacje na temat opłaty drogowej w regionie Liguria. Warto wiedzieć, że od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku można zarejestrować się w bezpłatnej usłudze ostrzegania, dostępnej na portalu podatkowym Regione Liguria. Przydatna jest również A C I Space, nowa aplikacja mobilna A C I, aby sprawdzić sytuację podatkową swoich pojazdów. Wszystko to jest możliwe, ponieważ Liguria znajduje się na liście regionów, które zawarły umowę z A C I, takich jak Lombardia. Zwolnienia z opłaty skarbowej za samochód w Ligurii. Istnieją pewne kategorie kierowców lub pojazdów ekologicznych, które podlegają zniżkom i zwolnieniom w Ligurii. Są to pojazdy dla osób niepełnosprawnych, pojazdy członków rodziny, którzy się nimi opiekują oraz pojazdy przeznaczone do udzielania pierwszej pomocy. Artykuł pierwszy ustawy regionalnej z dwa tysiące szesnastego R przewiduje również zwolnienie z podatku drogowego przez pierwsze pięć lat po rejestracji hybrydowych pojazdów benzynowo-elektrycznych, benzynowo-wodorowych i spalinowo-elektrycznych. W przypadku pojazdów napędzanych benzyną L P G i benzyną metanową okres zwolnienia wynosi sześć lat. Wreszcie, również w tym regionie, samochody w wieku powyżej trzydziestu lat płacą tylko dwadzieścia osiem euro i czterdzieści centów podatku drogowego, jedenaście przecinek trzydzieści sześć euro dla motocykli. Średnik samochody w wieku od dwudziestu do dwudziestu dziewięciu lat są uprawnione do pięćdziesięcioprocentowej zniżki na podatek samochodowy, ale tylko wtedy, gdy posiadają certyfikat znaczenia historycznego i kolekcjonerskiego wydany przez upoważnione organy, który jest wskazany w dowodzie rejestracyjnym pojazdu. Obliczanie podatku drogowego w Ligurii. Chcesz wiedzieć, ile kosztuje podatek drogowy Twojego samochodu? Na naszej stronie możesz obliczyć podatek samochodowy za pomocą kilku kliknięć. Odwiedź nas na Brumbrum. Posted in winieta samochodowa praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.